Spytałem Parisa Platynowa, co mam znaleźć podczas dzisiejszego biegu.
Co znaleźć podczas biegu?
Bieliznę. Ułatwię ci, może być dowolnego przeznaczenia.
No dobra, no to zaczynam ten bieg i Paris powiedział na streamie, że najłatwiej będzie to znaleźć w Krakowie, więc przyjechałem tutaj specjalnie z Warszawy. I nawet zdziwiłem się, bo w tym Krakowie mają tutaj nawet spoko samochody. A później jeszcze będzie kilka takich. A dzisiaj szukam nie samochodów, tylko bielizny. Co ja robię ze swoim życiem, moi drodzy? Mam 24 lata. No ale dobra, challenge to challenge, który myślałem, że będzie łatwiejszy. Nawet wcześniej znalazłem różowe auto, z którym miałem kiedyś problemy, no i kolejne Lamborghini. I kolejna rzecz, której bym się totalnie nie spodziewał podczas tego biegu, to był wiec Grzegorza Brauna, na którym nawet sprzedawali gaśnice. Naprawdę niesamowite, jakie ludzie mają czasami pomysły. W każdym razie nie były to majtki, więc szukam dalej i tym razem kieruję się w stronę centrum, być może jakiegoś targowiska, tam może uda się to znaleźć. Po drodze spróbowałem swoich sił w witrynie sklepu sportowego, ale tam też nic nie było, ale na szczęście nie musiałem odbiegać za daleko, no i w końcu po około 4 km biegu mamy to.
Pozdrawiam.